Siemano, z tej strony Włodar, witam Cię w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy już wiesz, ale teraz na pewno się dowiesz, że mamy pewne zmiany na trybie Vanguard Royale. Mamy dodane z powrotem BSP, mamy większą ilość zdrowia. Zamiast podstawowego tego bez kevlarów 100, mamy teraz 150, czyli łącznie 300, co w ogóle sprawia, że time to kill wydłuża się w każdej broni. No po prostu mamy więcej tego życia, także no gra się totalnie inaczej. Myślę, że teraz gra jest bardziej skillowa, rzadziej będziemy ginąć od kamperów w rogu, gdzieś tam pochowanych po kątach. No i sami będziemy również potrzebować lepszego skilla, żeby utrzymać dłużej ten celownik na przeciwniku. No i od razu nagrałem dla Was już gameplay z gierki, gdzie coś nam już tam siadło. Grałem sobie Brenem zbudowanym w taki sposób. No i Welgunem, który uważam, że jest w takiej topce, jeśli chodzi o PM-y. Na pewno w top 3 się znajduje, przynajmniej w mojej opinii, także tak go sobie buduję. No i obczajcie, jaki rozpierdziel tam robiliśmy, także miłego oglądania. Syf taki, że to jest żart.
Zaraz na to idę.
Czemu kropka nie pokazuje strzałką na dół?
Goni mnie menda. Jeszcze jeden. Od mojej strony młoda. Zatrzymał się.
A gdzie jest Hawk? Ole mi wywalił.
Trochę daleko.
Mam jeszcze typa jednego. Zero ma.
A tu jeszcze jeden!
Ojej.
O kuź, to tak daleko.
Ja pierdzielę, nie dało się lepiej.
Tam kupili chłopa.
Tam typy są.
Leci typ już.
Ta, zaraz przy dropie sobie. Ten silos pierwszy.
To, ja wchodzę na górę tutaj. No!
Na zielonym jestem.
No co jest, kuś? No, halo!
Ej, on tu chyba zaraz przy murku siedzi.
Czekaj. No. Stary. A, bije mnie stąd.
Ale skąd?
Od strony tamtej, od pomarańczowego.
Ja też wiem.
Uuu!
Na zielonym?
Na zielonym, na zielonym.
Rzut wzięli już. Podam już. Ze mną.
Ciekawa miejscówka. Leci taktyczna atomówka.
Jeden zabity, więcej.
<laughs> No bo Szykarski. Dobry, Michał.
Kuźwa.
Są na niebieskim.
Jeden head.
I bliżej jeszcze dropa. Więcej ich tu jest.
Na niebieskim tutaj?
Nawzajem się zabili na niebieskim.
Ej, kupili się, kupili się. Leci ty, patrz. Tego lotnika będę bić zaraz. Lotnik ma... Kurwa.
Ej, tu za murkiem ma 0. No kuźwa.
Nano dał.
Do prawej za murkiem jest.
Kraju chyba.
Na niebieskim, na niebieskim jest. No nie wierzę.
Jest, plecy, plecy, mordo!
Plecy. Chował się.
Budzie, budzie, buda, buda. Jest, jest u mnie.
LOL.
O fuck. Skąd on kuźwa był? Skąd on tego rzucił mołotowa morda?
Stary, on nie żył, on już kurwa był powalony i go rzucił. Jebana gra, chłopiec powalony i rzuca małotowa jeszcze. Dlaczego to jest kurwa w ogóle dopuszczalne?
Cały czas się biją tutaj.
Dwóch na zielonym, jeden powalony.
O.
Mhm.
Pomogę wam tu.
Pomagam.
Och.
Podnoszę.
Mordo, czekaj. To jeszcze nic. Bije się ktoś, was zgubiłem.
Mam.
No i podniosło się menda.
Nie podnoszę. Tak, ale ja tu bomby rzucę.
Mam jednego. Jednego zabiłem. Od hangaru się biją. Bomby pierdolone. O, w domku jest.
Po kawach, obity na zero.
Ježiš, jebles brána.
What the fuck? Jaki celowany. Co jest, kurwa? Macie tu plecak. Ej, plecy, plecy ląduje. Kupił. Za murek? Gdzie on jest? Kupił typa jeszcze.
Kupimy BSP? Czy nie stać nas?
Tak.
Nie stać nas chyba.
Tak. Zobacz.
To jest nas, czy nie?
Tak.
Ta.
Dobra, wrzucam.
No bo dropu pewnie nie mają, dlatego.
Dobra, hangar jest. Oni są na górze, czy piętro? Chyba jeden góra. Ostatni został. Pod nami.
Nade mną gdzieś tupie.
Pod tobą? A, no dobra, dobra.
Nade mną.
Da, słyszę go, słyszę go.
On nie jest na dachu?
Nie, chyba nie. A może już jest? Może wszedł dopiero.
No dach! Chuj!
Bez kawa, bez kawa, bez kawa, na strzała.
Nie wiem jak, ale ten samolot przeleciał przez ten dach i niby mu kewy zdjął. Nie kewy, no trochę coś mu tam zabrał. Gdzieś gościu przed nami wylądował, gdzieś tam wylądował typek z samolotu.
Słuchajcie, zrobimy to, będziemy mieli...
Lądował typ na
Tam tu jedzie.
Trzeci typ.
niebieskim.
Dwóch.
Powalony na wieży.
Dobra, kasetówka.
I tam jest lupa.
Ten drugi jeszcze. Pentagon, ej, to jest ten chłop. Ten streamer tam.
Siema Katosia.
Pentagon.
Ty nie musisz bot grać. No co ci przeszkadza?
Kewa.
Tam jest jeden na dole, chyba.
Jest na górze!
Plecy.
Eik nachui, kurwa, po vieną.
Bez kawa, bez kawa, bez kawa. Buda, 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 buda.
Jeszcze, jeszcze namioty.
No ty?
Mam zagro, kula.
Tam idzie, czekaj, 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 bez kawa, na strzała, na strzała. Mark, w środku budynku.
Zero ma.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. O kurda.
Pomóc, pomóc musisz.
No ten niespodziewany.
Leży te speki.
Ja odpalałem, bo odpaliłem. Lecę na te mędy.
Uwaga, bo goście wcelowani.
O kurwa, musicie mi pomóc, Hałku, musicie mi pomóc. Włodar, sorry.
Leżą?
Tak.
Tu jest cały film.
Dawaj nic. Domek, domek. Leży, leży, leży. Prawa strona, prawa strona.
Tutaj są, no.
A ile osób? Duchy? Nie, bez duchów, zajebiście. Weź oznacz, oznacz to.
Bez.
Ale UAV. Ej, nie, dobra, wszystkich widać, zajebiście. Wiedzą o nas. Chyba jeden. Celowani, co wiedzą, mają UAV.
Kurwa, nie wychylą mnie.
Tak.
Do prawej. Po kewach on jest. Drugi po kewach.
Jakiś inny kąt zrobię.
Podchodzę.
Nie, powalony.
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 Ostatni jest tam. A nie, tylko. No tak, tam jest.
To wszyscy już powaleni są, się podnosiły, kurwa.
Leży, leży. Leżą wszyscy.
Siema tych snajpery.
Ej, przed nami, kurczę.
Na dropie są, na dropie są.
To.
Strzelasz do nich już?
Czołg strzela.
Ja.
Kurwa.
Po kewach jeden jest. Chodź.
Przebiegli na ten dalszy domek.
Ten czerwony czy ten zielony?
Czekaj.
Zielony jest chyba ten przed tym, nie?
Może BSP? Ten zielony.
Nie stać mnie.
Mamy? O ja.
Tak, jestem w oknie. Bez kewa jestem w oknie.
Nie ma nikogo nie było.
Na dole jeden jest w oknie i drugi jest na tym. Loadout jest. No, na piętrze są we dwoje. I na balkonie z tyłu.
Na górze, na górze. Do dołu. O kuźwa, dostaję od innego teamu.
A ten typ?
Inny team, inny team. Chyba zginął od nich.
O, gdzieś na blisko bije, w stronę balonu.
Jest przy balonie, niebieski. Za górką, za kamieniem takim.
Próbuję się.
Ucieka chyba ten chyba. Uciekł gdzieś pod most.
Mocno.
Tam go widziałem ostatnio. O, jest ten po tym mostem.
A jest
Zero ma, powalone.
Skrzynkę tam może tam pan potrzebuję.
To nie mam, ja mam wszystko. No mi się biją daleko. W końcu strefy.
Wylądował po lewej, jak są te budynki tutaj. Na E.
Na dachu wylądował chyba. Ta jest na dachu. Drugi ląduje.
Dwóch nawet.
Jeden zeskoczył. Do środka wszedł tutaj.
Na blisko chyba.
Nie, do środka wszedł.
No.
Idę od lewej. Wyskoczył.
Jest na niebieskim. I jeszcze...
Jeden powalony.
Ja się kewuję.
Ale bije. Jeden ten powalony w środku.
Ten z tego budynku niebieskiego obity do zera. Pod nami tupią.
Nie mam kewu.
Jeden wyskoczył z tego budynku. Powalony.
Na blisko.
Jeszcze gdzieś tam dalej biegnie na niebieskim. Zabity.
O nie, muszę kewiki wziąć.
No tak samo.
Tam jest typ. Na górze.
Ostatni team. Są jeszcze jakieś kewy?
Kewa. Palony jeden. Musicie mi pomóc panowie. Tam jest na górze Mark. Mało ma.
Kasetówkę daję. Powalony. Tu na dole.
Ostatni typ został.
Na zielonym.
No tylko gdzie? Pode mną. Dobra, nice. No i w tym miejscu chciałem podziękować wszystkim wspierającym. Zapraszam Ciebie do lajkowania tego filmu, do subowania tego kanału. No i do następnego. Siema, siema!